Tam, gdzie jest miłość, tam jest Bóg, bo Bóg jest miłością. Jednak samo słowo miłość jest bardzo często błędnie rozumiane, nadużywane i pozbawiane treści. Bo nierzadko, kiedy myślimy, że kochamy, tak naprawdę dogadzamy tylko własnej przyjemności. Mogłabym poświęcić się teraz niestrudzonej walce w jakiejś słusznej sprawie i ci, których wybawiłabym z opresji, z pewnością powiedzieliby, jak ona nas kocha. Mogę oddać dużą sumę pieniędzy, ale co jeśli nie otrzymam za to podziękowań? Moją motywacją, uświadomioną czy nie, może być chęć zdobycia wpływów, popularności, dobrego imienia, uznania w czyichś oczach, zostania bohaterem. Komu lub czemu okazałam miłość? Czy służyłam ludziom, czy samej sobie? Twierdzę, że kocham moją przyjaciółkę. A jeśli któregoś dnia dowiem się, że zdradziła moje zaufanie i powiem, ona już nie jest moją przyjaciółką. W efekcie na zawsze zatrzasnę drzwi do miłości i zaufania. Kto kogo kochał? Czy naprawdę kochałam swoją przyjaciółkę, czy raczej kochałam w niej samą siebie? Jak mogę kochać ją jednego dnia, a następnego już nie? Czy tak kocha Jezus? Wszystko zależy od naszych intencji. Tę samą pracę mogę wykonywać z bezinteresownym oddaniem albo z pragnieniem zaspokojenia własnej próżności i żądzy. Różnica pomiędzy tymi dwiema postawami może być niedostrzegalna dla innych, a nawet dla mnie samej. Prawdziwa miłość swój test przechodzi na krzyżu.
Nie ma nic potężniejszego niż miłość Boga do nas. To siła, której moc przewyższa wszystko na ziemi. Nigdy bowiem Boża miłość nie zamanifestowała się bardziej niż kiedy Jezus zawisł bezsilnie na krzyżu. Jeśli nie kochamy krzyża, nasza miłość do Boga i innych jest płytka, może nawet samolubna. Taka właśnie często bywa miłość ludzka. Miłość wymaga poświęceń, a miłość do Jezusa i bliźniego sporo kosztuje. Często nie zdajemy sobie sprawy, że nie będziemy szczęśliwi, dopóki nie nauczymy się przyjmować i kochać krzyża. Tak uczynił Jezus i o to samo prosi nas. Krzyż jest twardy i zimny, taki jak świat, ale niosąc go, możemy stać się delikatni i ciepli. Bóg wzywa nas do kochania Jego i innych w sposób absolutny, nawet jeśli miałoby to oznaczać oddanie dla Niego życia. Do naszego życia powinniśmy podchodzić w sposób bezinteresowny. Do świata powinniśmy podchodzić w sposób bezinteresowny. A w bezinteresownej miłości zakosztujemy życia wiecznego.